Siemanko, Bombowiec TV. Jesteśmy w Gliwicach na treningu. Znowu z koniem Kamilem. Siema Kamil, powiesz nam, co tu dzisiaj spompowaliśmy, jak przygotowania, ile zostało nam do kluczowej imprezy. Mam na myśli oczywiście Mistrzostwa Świata. No i tradycyjne pozdrowienie dla najlepszej telewizji w sieci.
No więc tak, dzisiaj odwiedziliśmy biuro Gliwica, taki mały trip teraz po Śląsku. Dzisiaj trenowałem klatkę, do tego potem leciała jeszcze łydka. No ciężki trening na pewno, na początku zaczęliśmy od rozgrzewki 5 minut, później poleciała suwnica głową do góry, zakończona dropsetem do upadku. Także w pierwszym ćwiczeniu już była masakryczna pompa. Następnie wyciskanie hantli głową do góry, 4 serie, tak samo ostatnia seria dropset. Później 3 serie płaskiej klatki na takiej tutaj maszynie i na koniec pompki na poręczach też 3 serie. Później 2 ćwiczenia po 4 serie, takie pompujące rozpiętki i ściąganie linek na bramie. Będzie trochę filmu z ostatnich serii, także będziecie mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wyglądało.
Jak widzicie, urządzamy tutaj cardio tradycyjne po treningu siłowym, 45 minut spacerku pod górę, spacerku, a jak widać, z Kamila się tutaj odra wylewa, no ale chłop robi formę życiową na Mistrzostwa Świata, więc przepraszam, Europy, świata, kurde, za 2 lata, co? Dziku. No i zadamy ci pytanie, paru internautów pisało, jesteś wielką kurwą spompowaną, także myślę, że jeść dużo musisz. I tutaj pytanie, ile przeznaczasz na dietę oraz co stanowi jej trzon, jeśli chodzi o białko.
No, dieta w tym momencie jest dość prosta, bez jakiejś tam filozofii. Staram się tak przygotować posiłki w miarę szybko, bo często nie ma czasu na jakieś tam kuchenne rewolucje. No zawsze rano wlatuje 10 białek jaj, tego odżywka białkowa. Później są zwykle 2 posiłki typu makaron i kurczak w takich proporcjach 200 piersi, 160 makaronu, tego oczywiście warzywa.
Później trening, po treningu troszkę większy posiłek, 200 gram makaronu pełnoziarnistego i 250 piersi. I przed spaniem już bez białka węglowodany z tłuszczami w postaci jakichś tam orzechów, migdałów. Tyle.
Ile kaski trzeba mieć?
Myślę 50 zł dziennie. Takie jedzenie mnie kosztuje. Dziennie.
No tak więc widzicie, tajnik diety. Chcecie być wielkimi dzikami, jak koń Kamil, co z paradoksem, będąc dzikiem jest koniem. Musicie jeść jak konie. Na razie to tyle. Wracamy na posiłku. Siema.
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 This is sick. This is sick.
I uśmiech. Pozdrowienia dla Bombowiec TV. Bombowiec TV. Kręcimy dalej cardio. Z Kamila cały smalec się topi. Woda jak w 97 we Wrocławiu. I mamy fajny widok. Przegląd ludzi, którzy tutaj aktualnie w Gliwicach Forum jedzą. Póki co nie zauważyliśmy, Kamil, żeby ktoś trzymał dietę. Wszyscy wybierają tę oto niezdrową korporację, gdy mają do wyboru 100 dań i możliwość kompozycji zdrowego, pełnowartościowego posiłku. Kamil, co na ten temat powiesz?
Ciężko coś powiedzieć. Nie jest dobrze.
Ręce opadają. Nie jest dobrze. Tak. Nie wiem, czy będziemy tutaj komuś zaglądać. Ej, kupony z McDonalda mają dziewczyny. Niedobrze. Chyba będą coś jadły dla niego. Ojej, same zestawy z McDonalda. Psia krew. Komentarz zamykający tę sprawę.
Trzymamy dietę.
Kamil, co ty zjadłeś? Niezbędny suplement młodego kulturysty?
Ładniejszą.
I wtedy można mieć taką masę mięśniową jak ty. Coś tam chłop ćwiczy. Siemanko, ponownie Bombowiec TV. Jesteśmy w naszym firmowym Lamborghini z koniem Kamilem właśnie wracamy z Gliwic. Koniu Kamilu, proszę powiedzieć, jak przebiegła pompa oraz jakie mamy plany, kurde, na wieczór.
Pompa, no bardzo dobrze, wszystko planowo, tak jak miało być, czyli wykonaliśmy plan minimalny, czyli daliśmy z siebie maksimum.
Z tego pasa, lewego.
Co jeszcze?
Z lewego pasa powiedziałem.
No w szatni udało się jeszcze poznać pewną osobę, o której jeszcze na razie nie będziemy mówić, ale może nawiązać się z tego całkiem dobra współpraca. Zobaczył rękę i no i może coś będzie z tego, także zobaczymy, co się...
Lewy bicek pokaż.
Jutro jesteśmy wstępnie umówieni na rozmowę, także będziemy działać w temacie.
No, więc tak jak właśnie widzicie, fajne kontakty połapaliśmy. Gliwice, miasto możliwości, <laughs> prawie można powiedzieć. Zobaczymy, co z tego wyniknie, no ale zapowiada się ciekawie i właśnie bombowiec rozwija się w tą stronę, w którą chcieliśmy od początku. Naturalnie nie zapominamy o najmniejszych, jeśli można tak powiedzieć, lajkowiczach naszej stronki. Wkrótce będą fajne, fajne poradniki i z naprawdę konkretnymi ludźmi. Jeśli wszystko wypali, tak jak połapaliśmy te kontakty, to będziecie pozytywnie zaskoczeni obsadą, tak. I na pewno będziecie rosnąć. Dlaczego? No bo nie ma innej opcji, biorąc porady od takich osób. Ja akurat jestem najchudszy, no ale ktoś tu musi tą kurwa czarną robotę robić <laughs> i to wszystko montować, po nocach nie spać, internet w domu zasrywać na 8 godzin, bo takie filmiki kurde po 8 giga mają. No ale cóż, jedziemy. Może Kamil, jakieś pozdrowienia naturalnie dla naszych wiernych słuchaczy na Bombowiec TV oraz mała zapowiedź jutrzejszego treningu pleców, bo chyba taki się odbędzie.
No, wszystko wskazuje na to, że trening się odbędzie jutro. Będzie na pewno ciężko, będą trzy konkretne ćwiczenia na plecy, ale to jutro będziemy dokładnie o tym mówić. Co jeszcze mogę powiedzieć?
No możesz pozdrowić.
Pozdrawiam oczywiście, jak zwykle, moją kochaną dziewczynę i wszystkie osoby lajkujące i promujące naszą ciekawą inicjatywę.
Dokładnie. Prosimy, kurde, wszystkich, którym się podoba to, co robimy, o udostępnianie, lajkowanie. Chcemy, żeby to trochę wszystko nabrało szumu, obrosło w piórka. No i może będzie z tego jakaś fajna właśnie konkretna inicjatywa. Zaraz na koniec poleci jeszcze bicek. Ja bym chciał również pozdrowić moją dziewczynę, jak tu tak miłościami już, kurde, lecimy. Wszystkich ludzi, którzy nas wspierają, bo to jest naprawdę fajne, że przychodzą chłopaki na siłowni, nie ma jakichś tam spin, tylko mówią, że fajne rzeczy robimy, że kolega konkretnie wygląda, że podoba im się cały pomysł. Także dzięki za to. I tak jak Kamil powiedział, będzie bicek. Tym razem nie mój przypadkowy, chyba że jakiś tam się kurwa wkradnie w kadr, bo przypadki tu zawsze się zdarzają. No ale będzie tu nieprzypadkowy lewy biceps Kamila. Siła.
Bombowiec TV. Tak wygląda przegląd polskich dróg. Łata na łacie. No nie sprzyja to niestety komfortowi podróży. Tym bardziej, że dupy suche, bez tłuszczu, to odczuwają każde najmniejsze wibracje. A pędzimy, pędzimy do Świętochłowic, do zaprzyjaźnionego naszego zawodnika Marka Nakurwiacza, Napierdalatora. Skonsultujemy co nieco z nim na 8 dni przed, bo Marek, jak wiadomo, wychodzi w Kunicach. Także będziemy go również wspierać, może się tam pojawimy z kamerką, przykręcimy coś. Tak, będą zdjęcia, będzie relacja. No a póki co pędzimy, no w prawo. Jedziemy jak najszybciej, bo musimy, kurde, wykorzystać te okna anaboliczne. Nie chcemy, żeby się zamknęło i co, i nie urośniemy. Musi zostać wykorzystane, a jak wszyscy wiedzą, okno anaboliczne występuje mniej więcej do 2 godzin po treningu. Tak więc warto zakończyć trening, wypić jakiś karbo, tudzież jakiś inny prosty węglowodan. Wtedy mamy ten wyrzut insuliny, a insulina sprzyja bezpośredniemu transportowi tych glikogenu do mięśni. Mamy szybką odbudowę tego, co wypaliliśmy na treningu. No i największe możliwości wchłonięcia właśnie tych wartości odżywczych. Kamil, może coś dodasz?
To w temacie chyba wszystko powiedziałeś, także warto, mówię, tak jak powiedziałeś, najpierw wypić po treningu odżywkę węglowodanową, chwilę potem odżywkę białkową, żeby tak jak mówiłeś, jak najwięcej wchłonęło się i przyjął do naszych mięśni. No i później oczywiście pół godzinki, 40 minut potem posiłek pełnowartościowy. Zależnie od tego wiadomo, kto jest w jakim okresie, czy masa, czy redukcja, ale powinien być dobrze zbilansowany. No i wiadomo, węglowodany, białka w tym momencie jak najbardziej wskazane.
Bombowiec TV. Okno anaboliczne. Czas wykorzystać. Kamil, co tam wpieprzasz?
Ja startuję po treningu 200 gram makaronu pełnoziarnistego, 220 gram pierś z kurczaka, 2 pomidory i to wleci w 5 minut.
Wtedy takie bicki będą jak moje, czy jak to wygląda?
Raczej takie jak moje.
Nie da się ukryć, że masz duże bicki. Tak więc może polecisz smakowo coś dla młodych adeptów, żeby się nie zniechęcali, że trzeba wpierdalać suchy ryż, tylko że można ze smaczkiem polecieć.
Z czasem się do wszystkiego można przyzwyczaić. No, jeżeli jest się na masie, to na pewno można sporo, sporo sobie urozmaicać posiłków. No jest redukcja, to niestety już na przykład jakichś rarytasów, sosów nie za bardzo tam można używać. Ale oczywiście będziemy na bieżąco dawać jakieś takie ciekawe triki, przepisy, żeby to jak najlepiej smakowało, żeby się nie nudziło.
No tak, ja na przykład w oliwki jako tłuszcz, ryż posypany cynamonem, czyli delikatnie obniżamy ten indeks glikemiczny, żeby dłużej się to trawiło. I kurczaczek 300 gram na porcję. Robimy redukcję, tego białka trochę więcej wrzucamy, żeby te mięśnie zabezpieczyć. Tak to wygląda w moim wypadku.
A czekamy obecnie na Mareczka.
Tak.
Teraz powinien teraz przyjść. Może jakaś wleci fotka.
Myślę, że coś przygramy na naszych kurde willach, widzicie?
Śląsk.
To jest Śląsk. Tu się kurwa pije albo ćwiczy. Tyle w temacie.
Kifa, bo tam jest moje zdjęcie.
Jest?
I wszystko, kurwa. Tak trzeba.
No, w tym sport dla wszystkich też jest.
A to dopiero będą też, kurwa, dopiero.
Kurwa, no chuj, no zapracowałem na to, nie?
Dobra.
Chciałby pan wstąpić w szeregi Bombowiec Promotion?
Tak, oczywiście. A sprzedacie mi tanie sterydy?
A nie mamy.
O kurczę. To nie.